O zalogowanie.
Pokaż, ktoś jeszcze nie zalogował, ktoś się jeszcze nie zalogował, jedna osoba.
Wysoka Rado, otwieram 23. sesję Rady Gminy Rozogi, w której uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada może obradować. Witam serdecznie przybyłych na dzisiejszą sesję Rady i wszystkich gości. Zanim przejdziemy do realizacji porządku obrad, chciałbym Państwu przypomnieć, że obrady sesji są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzenia rejestrującego obraz i dźwięk. Klauzula informacyjna w tej sprawie została umieszczona na drzwiach do sali narad oraz w Biuletynie Informacji Publicznej. Otrzymaliście Państwo porządek obrad dzisiejszej sesji. Czy Panie, Panowie Radni mają jakieś wnioski do porządku obrad? Nie widzę. Dalsze prowadzenie obrad przekażę Pani Mariannie Dynek, wiceprzewodniczącej Rady Gminy.
Przystępujemy do realizacji punktu podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia rezygnacji z funkcji przewodniczącego Rady Gminy Rozogi. Radny pan Krzysztof Trzciński w dniu 12 sierpnia 2020 roku złożył rezygnację z pełnienia funkcji przewodniczącego Rady Gminy Rozogi z przyczyn osobistych. Zgodnie z artykułem 19 ust. 5 w przypadku rezygnacji przewodniczącego Rada podejmuje uchwałę w sprawie przyjęcia tej rezygnacji nie później niż w ciągu miesiąca od dnia złożenia rezygnacji. Czy są w tej sprawie pytania? Odczytam, nie ma, tak? Odczytam projekt uchwały. Uchwała nr 23/126/20 Rady Gminy Rozogi z dnia 18 sierpnia 2020 roku w sprawie przyjęcia rezygnacji z funkcji przewodniczącego Rady Gminy Rozogi. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się rezygnację radnego Krzysztofa Trzcińskiego z funkcji przewodniczącego Rady Gminy Rozogi. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W podpisie wiceprzewodniczący Rady.
Czy są pytania? Projekt poddaję pod głosowanie. Proszę o przygotowanie terminali do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto się wstrzymał? Proszę podnieść rękę, nacisnąć przycisk. Stwierdzam.
Nie wszyscy, bo nie wiem.
Nie, to wszyscy zagłosowali większością głosów.
Wszyscy. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta większością głosów.
Pokaż rysik
Za Renata Bałdyga, Dorota Kulas, Marek Stolarczyk, Czesław Warmiak, Jerzy Bruderek, Grzegorz Kaczmarczyk, Marzena Lis, Maciej Sypiański, Marianna Zdunek, Małgorzata Dragun, Romuald Kaczmarczyk, Krzysztof
Czemu nie widać?
Czerwony na czerwony, zielony na czerwony.
Trzciński, Sławomir Zyśk.
I to jest wstrzymane czy przeciw?
Przeciw.
Mhm.
Przeciw. Mało.
Tak, teraz tak, mamy problem z kolorami, tak? Jest przeciw jedna osoba i to jest pani radna, pani Wanda Balon.
Tak, jedna osoba jest przeciw. No rozumiem, że uchwała została przyjęta większością głosów. Czy zechce zabrać głos pan Krzysztof?
Tak. Szanowni radni, szanowny panie wójcie, zebrani goście. Chciałbym podziękować radnym za współpracę i za to, że mogłem sprawować funkcję przewodniczącego Rady i kierować pracami Rady Gminy. Prowadzenie obrad było dla mnie nowością, nie lada wyzwaniem. Dziękuję pani Lilii Biedrzyckiej-Gwiazda i pracownikom obsługi Rady, którzy pomagali mi w przygotowaniach do prowadzenia sesji. Dziękuję panu wójtowi, sołtysom, pracownikom Urzędu Gminy, dyrektorom i kierownikom jednostek samorządowych za współpracę. Jednocześnie chciałbym przeprosić wszystkie osoby, które mogłem w jakiś sposób urazić podczas prowadzonej przeze mnie sesji. Ze względu na sytuację, w jakiej się znalazłem, uważam, że postąpiłem właściwie, składając rezygnację z funkcji przewodniczącego Rady Gminy. Nie chciałem, żeby moje prywatne sprawy komplikowały pracę Rady Gminy. Pragnę również przeprosić za zamieszanie, które spowodowała moja rezygnacja. Dziękuję.
Dziękuję.
Szanowni radni, zaproszeni goście, chciałbym też podziękować panu przewodniczącemu za sprawne i dobre prowadzenie obrad, za przewodnictwo Radzie Gminy. Chciałbym też podziękować za takie aktywne uczestnictwo w życiu gminy i za godne reprezentowanie gminy, radnych i nas wszystkich we wszelkiego typu przedsięwzięciach, w których pan przewodniczący uczestniczył. Chcę też wyrazić takie życzenie od nas, myślę, wszystkich, aby wszelkie sprawy, które spowodowały to, iż były przyczyną tej rezygnacji, ułożyły się pomyślnie i dobrze, oraz życzę w imieniu nas wszystkich wszystkiego dobrego i wszelkiego powodzenia w dalszej karierze, ale myślę też, że nadal pan radny będzie aktywnie uczestniczył w życiu gminy. Wszystkiego dobrego. I tu chcieliśmy wręczyć takie kwiaty symbolizujące.
Dziękuję bardzo. Ale mimo wszystko dziękuję uprzejmie.
Dziękuję również.
Jeszcze ja bym chciał zabrać głos. W imieniu radnych pragnę podziękować panu Krzysztofowi za rzetelne pełnienie funkcji przewodniczącego Rady Gminy Rozogi oraz za jego dotychczasową działalność na rzecz rozwoju naszej gminy i społeczności. Dziękujemy bardzo.
Przechodzimy do następnego punktu porządku obrad, to znaczy wyboru przewodniczącego Rady Gminy Rozogi. Aby móc dokonać wyboru przewodniczącego Rady Gminy, Rada Gminy musi powołać komisję skrutacyjną, która przeprowadzi wybory w głosowaniu tajnym. Zwracam uwagę, że członkowie komisji skrutacyjnej nie mogą kandydować na przewodniczącego Rady Gminy. Proszę o zgłaszanie osób do pracy w komisji skrutacyjnej. Proszę.
Marek Stolarczyk. Marek Stolarczyk.
Czy Marek Stolarczyk wyraża zgodę? Proszę, jeszcze dalej.
Dorota Kulas.
Czy pani Dorota wyraża zgodę?
Tak, wyrażam.
Jeszcze jedna osoba.
Czesław Barniak.
Czy Czesław Barniak wyraża zgodę?
Czy są uwagi do proponowanego składu komisji? Nie ma. Skład komisji skrutacyjnej poddaję pod głosowanie. Proszę przygotować terminale. Kto jest za przyjęciem proponowanego składu? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Proszę nacisnąć przycisk. Kto się wstrzymał?
A głosować nie można.
Nie widzę.
Proszę.
Wszyscy. Stwierdzam, że skład komisji skrutacyjnej został przyjęty jednogłośnie. Proszę komisję skrutacyjną o ukonstytuowanie się. Przystępujemy do wyboru przewodniczącego Rady. Przed przystąpieniem do głosowania nad kandydatem chciałabym poinformować, że zgodnie z artykułem 19 ust. 1 ustawy o samorządzie gminnym wybór przewodniczącego Rady Gminy odbywa się w głosowaniu tajnym, bezwzględną większością głosów, w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady. Proszę o zgłaszanie kandydatów na przewodniczącego Rady Gminy wraz z uzasadnieniem. Proszę Pani Doroto.
Przewodniczącego Rady proponuję radnego Macieja Sypiańskiego. Jest to doświadczony samorządowiec, wieloletni radny, aktywny działacz społeczny, udziela się także w straży, działa w Straży Pożarnej. Myślę, że będzie dobrze wypełniał obowiązki przewodniczącego Rady.
Czy radny Maciej wyraża zgodę?
Tak, wyrażam.
Proszę, czy są jeszcze jakieś propozycje? Proszę Pan Romuald.
Pani Przewodnicząca, zgłaszam kandydaturę radnego Grzegorza Kaczmarczyka na funkcję przewodniczącego Rady i uzasadnienie gdyby nasze pozostaje niezmienne, tak jak na początku sesji. Dziękuję. Na początku kadencji, przepraszam. Dziękuję.
Czy radny Grzegorz wyraża zgodę?
Tak, wyrażam.
Czy są jeszcze jakieś propozycje? Nie ma więcej. Zapoznam Państwa z zasadami głosowania przy wyborze przewodniczącego Rady Gminy. Głosowanie jest tajne. Radni głosują na kartach, które rozda komisja skrutacyjna. Głosowanie odbywa się na zasadzie skreślenia nazwiska kandydata. Głos otrzymuje kandydat nieskreślony.
Jeżeli będzie zgłoszona więcej niż jedna kandydatura, za głosy ważne uznaje się te, na których pozostało jedno nazwisko nieskreślone. Wybranym zostaje ten kandydat, który uzyska bezwzględną większość głosów. Jeżeli będzie zgłoszona jedna kandydatura, kandydat powinien otrzymać bezwzględną większość głosów. Każdy z Państwa radnych dokona aktu głosowania, podchodząc do mównicy po odczytaniu nazwiska przez przewodniczącego komisji skrutacyjnej.
Dobrze, może komisja skrutacyjna niech siądzie, tak? To ja... Krzysztof jest przewodniczącym, to trzeba powiedzieć.
I Dorota przewodnicząca. Pani Dorota jest przewodnicząca.
Powiedzieć, tak? To powiedzcie właśnie.
Komisja wybiera na przewodniczącego panią Dorotę Kulawę.
Tak. Przygotowujcie kartę. Jest 15. Czyli będzie wypełniać alfabetycznie, tak? Nazwiskami. Kilka
Czekać.
No wiem, no musicie podpisać kartę.
Pierwszy.
Masz czasowe alfabetycznie, czyli alfabetycznie, czyli co? Krzysztof. Grzegorz Kaczmarczyk, Maciejski jest.
No. Nie. Same. Nie.
Jeszcze raz przejrzyjcie 15.
15.
Uchwała będzie odczytywała, tak? Kolejnej osoby do głosowania. Druga osoba podana kartę do głosowania.
Nazwisko pani czyta pani Maria. Tylko pokażcie, że urna jest pusta, tak?
Przystępujemy do głosowania.
Jeszcze może Pani Przewodnicząca jeszcze raz przeczytać zasady głosowania, żeby nie było osoby wybierane.
Dobrze. Zasady głosowanie jest tajne. Radni głosują na kartach, które rozda komisja skrutacyjna. Głosowanie odbywa się na zasadzie skreślenia nazwiska kandydata. Głos otrzymuje kandydat nieskreślony. Jeżeli będzie zgłoszona więcej niż jedna kandydatura, za głosy ważne uznaje się te, na których pozostało jedno nazwisko nieskreślone. Wybranym zostaje ten kandydat, który uzyska bezwzględną większość głosów. Jeżeli będzie zgłoszona jedna kandydatura, kandydat powinien otrzymać bezwzględną większość głosów. Wszystko jasne już? Tak?
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Renata Bałdyga. Jerzy Bruderek. Dragun Małgorzata. Kaczmarczyk Grzegorz. Nie. Jeszcze Roman. Kaczmarczyk Romuald.
Kulas Dorota.
Lis Marzena. Malon Wanda. Stolarczyk Marek. Sypiański Maciej. Trzciński Krzysztof. Warmiak Czesław. Zdunek Marianna. Zyśk Sławomir.
Wszyscy, tak?
No jedna kartka zostaje, bo nie ma Marzeny.
Nie ma Marzeny. W takim razie zarządzam 10-minutową przerwę.